Teraz.
Cicho, nic nie mów. No pięknie bijemy przewa, ja znalazłem. Oby, oby co...
Jak to mnie leki.
Oby było coś dobrego. Mam nadzieję, wbiję wraz z Maćkiem Wojo. Całe szczęście, że ubijemy, bo tu już grypy robili. Ale chyba damy radę. Ja mu dwa procent zabieram. O, widzicie, słabo wali, więc chyba damy radę. Chyba jakby mu sto razy pod rząd C B K weszło, ale damy radę, myślę. No i wiecie, panowie, całe szczęście pewnie jak zawsze zwoje, ale nas to nie obchodzi, yy, ponieważ najważniejsze, że jest i to jest się liczy, nie Maciek?
Pewnie.
No właśnie, więc to się liczy. Już tu grypy szykowali na, na nas, znaczy ten. I widzisz, Fiećkin, widzisz, znaczy tam Maciek, nie? Widzisz, we dwóch jednak damy radę, no ile ci zabiera? cztery procent. Jeszcze ja bym tylko te ten. Damy radę. <laughs> Ale dobrze znalazłem. Ty. A już szukam, szukam, ty patrz, osiem dwa przy, przy ten. Damy radę, już na pewno nie padniemy. Od lodowego ja mu tylko jeden procent zabieram, więc tu lepiej, że...
I pewnie nas od razu ten potężne głuszenie.
Ty i tak zaraz zam... Nie, no patrz, jak on ci trzy procent zabiera, to se wiesz. Se możesz.
Jeszcze kijek, że jak kijek to ja na pewno złapię, bo...
Ej, tam ten... Od razu uważaj, zamykaj walkę, bo tam będą nas czyhali. Pewnie tak, zwój, ale tam najważniejsze... Kurde, już się many nie mam, ty za... Zaatakuj, będę go walił już.
sześć procent. Koniec. dwa procent. I... Hero. Hero!
Hero! Napala! Ja, ja miecz!